Witam wszystkich bardzo serdecznie w Zielonej Przygodzie! Tak dokładnie, ziomeczki, jesteśmy już w drugim odcinku oczywiście z Zielonej Przygody. Dobiliście pod poprzednim odcinkiem 140 łapek, także bardzo wam dziękuję za to. A tu po prostu wystarczy dobić 120 i oczywiście będzie kolejny odcinek z Zielonej Przygody. W tym odcinku pójdziemy sobie do cave'a, bo po prostu musimy jakieś minerały mieć, bo na razie jest jakaś bieda, same drewno. Tak dokładniej, może nie wiem, co sobie weźmy. Tu już coś pozbierałem. Co by sobie wziąć na tą podróż? Co by sobie wziąć? Oczywiście jedzenie jakieś. Weźmy sobie jakieś jedzenie. Jakiś jeszcze jeden kilo oczywiście z kobla sobie zrobię. Zaraz się przygotujemy na tą podróż oczywiście. Dobra, to już ten. Może weźmy sobie... No 8 patyków. Tyle, cały cobblestone. Weźmy sobie. Co możemy jeszcze sobie wziąć? Może ten jakiś piecyk, bo pewnie jak znajdę żelazo, to sobie od razu zrobię żelazny kilof. Będziemy szukać diaksów oczywiście. Także mamy piecyk. Co jeszcze będzie nam potrzebne? Oczywiście jakieś drewno, żeby crafting zrobić, także weźmy sobie tyle drewna. Może od razu sobie zróbmy crafting, żeby nie było. Dobra, już mamy początkowe itemy. No chyba na razie to wystarczy, chyba idziemy już. Tu jakiś cave widziałem, jak sobie przechadzałem. Jakiś cave widziałem, nie, tu coś było, tak, tu. Tu, dokładnie tu. To jest to, chyba że idziemy, tam jeszcze jest. Za tą górą, wam już pokażę, już tam lecę. Tu jest nadal ten kanion. A nie, to jest ten kanion, to jest kanion ciągle, to idziemy do kaniona. Chodźmy tamtędy, bo tam jest taki spad, gdzie można sobie lightowo zejść do tego kanionu. Może tu... O, fuck! O Boże! Dobra, jeżeli nam się regeneruje oczywiście HP. Bierzmy sobie już tutaj wungiel, bo się przyda. Dobra, bierzemy, bierzemy. A, ja na peacefulu gram. Dajmy sobie easy, żeby nie było, nie? Easy, easy. Dobra, kopemy, kopemy ten węgiel. Szybko, szybko, tylko najgorzej będzie w jaskiniach. Tam są takie dziwne stwory, że to jest dramat. Na dwa hity mnie ściągną. Co to jest w ogóle? Jakieś czerwono-pomarańczowe coś, nie wiem. Bierzemy to. Na pewno do czegoś się przyda, nie wiem do czego, do czegoś pewnie tak. Dobra. Gdzie teraz? Gdzie teraz? Tu też jest jakieś te pomarańczowe gówno. Dobra. Chodźmy tędy. Chodźmy tędy. Tu jest jakieś białe coś. Coś białego. Na pewno. Dobra, weź mi tą wodę.
Co to jest w ogóle? Ja nie mam pojęcia, jak to się nazywa. Salt. Jest sól? Czy coś takiego? Copper, ore. Ore, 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 oraj pole. Co to jest? Co to jest? Jakieś nowe minerały. Fosforus. Boże, świty. To jest żelazo, mam nadzieję, bo kurde, już mi się mieszają te kolory, naprawdę. Jakiś dramat. To jest, tak, jest żelazo, żelazo. Mamy nasze pierwsze żelazo. Nasze pierwsze żelazo, żelazo. Cieszmy się i radujmy żelazem. Dobra, może wyjdźmy sobie stąd, bo tu kurde. Ty, no pochodni zapomniałem co zrobić. Rzeż panie. Dobra, bierzmy to. I od razu tu, kurde. A jak będę zszedł z pochodnią, to też mi to się oświetla. Ale trzeba kopać, nie? Trzeba być murzynem dla siebie oczywiście, bo nikt z nami nie gra, taka bieda. Biedota. Kop, kop to, kop to się przyda. Co tu jest jeszcze? Tu jest ciemność. Dobra, jest żelazo. Żelazo jest, dobra. Znowu żelazo. To się tak przyda nam. Co to jest? To jest już, a to jest copper ore. Nic tu nie widać. Co to jest? O Boże, co to są za minerały? Co to są za minerały? Popatrzmy. A nie wiem. Idźmy dalej. Przed siebie oczywiście. Tu nic nie ma. Tu trzeba się przez lawę przedostać, kurde, żeby się nie spalić. Kurde, <laughs> myślałem, że to diaks tak wygląda. Na tym poziomie diaksy, kurde, to tylko troll by mógł zrobić. Ale fajnie tak, przynajmniej miło, jakby się kopało diaksy, tak fajnie to wygląda, co nie? Czyż nie? Co to jest? Tin, tin, tin. Tin ore. No to bierzemy, jak leży sobie w skale, to sobie wykopmy. A tu już nie ma nic. Tu już nie ma. What the Jezu, ja się teraz boję iść na powietrze, bo tak naprawdę teraz tam będzie tyle stworów na tym dworze, że naprawdę to będzie dramat. Nic nie widzę na tych shaderach. To jest problem. To jest wielki problem. Dobra. Będziemy musieli się jakoś wydostać.
Dobra, tu dajmy sobie pochodnie. Dobra, mamy jakieś żelazo oczywiście. Jakieś żelazo jest. Jak stąd się wydostać? Nic nie widzę, nic, nic kompletnie. Dobra, idziemy na ślepo. Trzeba iść do domu się przespać, nie? No bo... Aha. O fuck, tam coś lezie. Jak ja teraz mam do domu dobiec? Jezus, już się na mnie tutaj... Jest tam u góry, u góry jest. O fucking. O fucking, teraz będzie jazda. Kurde, walony dirt mi przeszkadza. O fuck, to nie ma odrzutu! Jest, dobra, uciekamy, uciekamy do domku, do domku, idziemy spać. Idziemy spać. Fastem, fastem. <gasps> Tu jest zombie. Kolejne, kolejne, szybko, szybko. <gasps> Poszłem spać, nice, nice, ale przecież obok są mnie zombiaki. Teraz mnie zjedzą, a ja śpię. Dobra, jarają się, kurde. Dobra, moje zdobycze. O fuck. Mnie zaraz one podpalą. Co się dzieje? What the? Co to były za dźwięki? Ja się boję. To może przypalmy sobie ten. Tam jest szkielet. Przypalmy sobie jedzenie. Gdzie to jest? Dobra, dajmy sobie to. To, tu. Jakieś jedzonko nam się oczywiście musi przydać. Gdzie? Tu jest, tu jest, tu jest, tu jest. Niech się przypali, żareło, żareło. I pójdziemy do jakiejś jaskini poszukać, nie? I co ja mam zrobić? Tam jest creeper. Creeper. Jak on zasuwa? Czemu on tak zasuwa? Po co ja ich w ogóle zabiłem? Oni mi się przydadzą do życia jeszcze. Co tu mamy? Co tu mamy? Chyba nic, chyba nic. A to się da przypalać w ogóle jakoś te minerały, czy co? Dajmy sobie może tą skrzynkę, tą. Postawmy sobie ją gdzieś, żeby było jakieś miejsce więcej. Dobra, nad łóżkiem, ale wtedy nam się będzie źle spało, no jakoś realistycznie musi być, nie? Czy to jest Minecraft, ale to... No już jakoś to normalnie by trzeba było ułożyć. Gdzie by to dać? Tu nie da rady, o tu da się, dobra. Wszystkie minerały. Wszystkie minerały. Dobra, żelazo niech się przypala. A to wsadźmy tu. Jakieś dziwne rzeczy, przedmioty. Co tu mamy?
Dobra, to nam już się przyda. To się już przyda. Tam jest ten szkielet pieroński, ciągle tam siedzi. Ciągle tam siedzi. Ja w ogóle... Co tu jest w ogóle? Plecak? Jak w ogóle się plecak robi? Aha. Naszyjniki w ogóle, jakie tu są... Gdzie to się sprawdzało? Ja nie pamiętam. Na jakimś przycisku było, że mogę zobaczyć, jak się po prostu kraftuje. Nie pamiętam, na jakim to było. To już w następnym odcinku nie będę wiedział, więc to posprawdzam. A na razie ważne to, żeby iść do jaskini, nie? Może zróbmy sobie jeszcze jeden mieczyk. Zróbmy sobie mieczyk, może już tutaj żelazny. Dobra, to sobie tu przedstawmy wszystko. I aha, jeszcze kilof sobie zróbmy, dokładnie. Już mamy jakieś itemy, jest fajnie. Wszyscy się cieszą. Dobra, idziemy. To może to już zostawmy, to na razie się nam nie przyda. Idziemy, jak jest jeszcze jasno. Tylko nie mam pojęcia gdzie. Gdzie dokładnie iść. Może tam chodźmy, w tamtym kierunku i może coś znajdziemy. Może coś znajdziemy. Idziemy, idziemy przed siebie. I coś pewnie... O, jest ten domek. W tamtym, jak w poprzednim odcinku byłem w tym domku, to nikogo nie było. Ale teraz sprawdzimy i może ktoś będzie. O, to jest jakiś dom, kurde, wiedźmy czy co. Ej, ktoś tam jest w środku? Aha, okej. To może już sobie na ucieczkę ustawię, bo... O fuck. Co tam jest? Macie tam światło. Dobra. Jezus, jak się wystraszyłem! Dobra, to sobie zabijmy. Ale znowu nikogo nie było, same zębiaki, bo było ciemno. Dobra, bierzemy, albo nie, na razie... Tu sobie przyjdziemy, tu jeszcze sobie przyjdziemy. Lecimy już poszukać czegoś fajnego oczywiście. Idziemy po prostu w tym kierunku, co szliśmy, nie? Co to jest? Halo? Aha, coś w powietrzu lata, no okej. Lisie, ty weź spadaj, bo ja już się nie lubię od początku gry. Co to jest? Ty, co to jest?
Trzeba zobaczyć, co tu jest, bo to ciekawe, naprawdę. Co to? Boże, jak to fajnie wygląda. Tu nic nie ma. Ale chodzi o to. Jest tak dziwnie zbudowane strasznie. Strasznie, strasznie. Dobra, gdzie idziemy, gdzie idziemy? Tu nic nie ma. Tu nic nie ma. Ale tu jest wungiel, nie? Kopiemy. I się przyda oczywiście. Także wykopmy sobie ten wungiel i chodźmy może tędy. Ale tu chyba już nic nie ma. To jest nasz dom. Tam jest nasz dom, tu nic nie ma. Co tu jest? Tu też nic nie ma, fucking. To nie ma sensu takie, no. Jakieś szczury, kurde, tam są. Tu nic nie ma. A tu jest szczurek. Tu jest szczurek. Szczurek, szczurek! Chodźmy do góry. Może z góry znajdziemy coś. I może coś z góry znajdziemy. Tam jest plaża w ogóle. No to chodźmy tędy. Szczególnie, że tu nic nie ma, nie? Szczególnie, że tu nic nie ma. Czemu to są jakieś dwie kule? Masakra. Tu też nic nie ma. Boże, po co ja tu szłem? Po co ja tu szłem? No i po co? Jeszcze mi światło rezi. O, bo... Aha, to jest to. Ja to sobie zaznaczę. Ja wiem, co to. Oglądałem Reziego. Ha, ha, ha. Znaczy, nie wiem, czy to jest to. Nie, to nie jest to. Co to nie jest to? To coś innego. Jakaś twierdza, kurde. Jezus, boję się tego. Omygy. Jak ja tu mam zejść? Jak ja tu mam zejść? Jakoś sobie tu damy radę. Trzeba jakoś sobie dać radę. Dobra, tu dostałem. Dobra. Jemy, jemy. Chodźmy. O fuck.
Jak ja tu mam zejść? Jakoś trzeba na spokojnie, żeby nie stracić życia. Dobra, jest, zeszliśmy. O, tu takie fajne drzewo, że aż sobie je zniszczę. Kurde, ciemno się robi, nie! Przecież tu za kilka sekund będzie ciemno. No nie. Ja tu sobie już zaznaczam. Na jakim to było? Dobra, dobra. Jakaś twierdza. Twierdza, twierdza, na byle jaki kolor, okej. Spieprzamy stąd. Zaznaczyło się. Gdzie jest mój dom? No fucking. Zaraz zginę, zaraz się szkielety porespią. I będzie świetnie. Dobra, jeszcze trzeba przez tą wodę. Teraz uciekamy do domu. Teraz będzie ucieczka, ucieczka. Już nas zombie goni. Jezu. Dawaj, dawaj. Jezus, nie widzę, nie widzę, nie widzę, nie widzę, nie widzę, nie widzę. O fuck. Jezus. Mariusz, gdzie jest mój dom? Uciekniemy do domu. Jezus! Jeszcze kolejny! Pół HP! Nie. Halo. Ja nie chcę zginąć. Jeszcze chwilę i ja zginę. Będzie mój koniec. Fuck, goni mnie! Dobra, lawa jest, widzę, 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 uciekam. Goni mnie nadal. Jezus, jestem z... O! Jesteśmy! Żeby teraz nie zginąć. Dobiegnijmy do tego domu. A, goni mnie. Help. Jezus, ile? Dobra. Jedz tego kartofla.
Och, ale emocje teraz były. Teraz było pół życia, bo mnie Creeper prawie zabił, kurde. Kuźde. Kuźde Creeper mnie prawie zabił. Ale ziemeczki to by było na tyle. No nie wiem, no byliśmy tak mniej więcej w kanionie, w kopalni, nie wiem jak to nazwać. Byliśmy, znaleźliśmy twierdzę, także za kilka odcinków pewnie gdzieś tak, bo teraz to ja nawet nie mam itemów jeszcze, żeby tam iść do takiej twierdzy, pewnie tam coś ktoś jest. Może jakiś boss czy coś. Także to będzie ciężko pewnie. Może też coś sam teraz spróbuję uzbierać w tych jaskiniach, żeby nie było zanudzać was tymi jaskiniami. No i co? Znaczy to nie była jaskinia nawet, to był kanion tylko. Także ziemniaczki co? Do następnego odcinka. Cześć!